Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mam na imię Eryka, tak sobie pomyślałam, że ja się raczej nie przedstawiam, jak mam na imię, więc dziś będzie inaczej. Mam na imię Eryka, to już pewnie wiecie po nazwie kanału. Dziś dokonam tak zwanej recenzji zapachów Zary i jak to u mnie bywa, jestem po prostu zawsze do tyłu i dziś będę mówić o tych słynnych zapachach z serii czy też setów Vibrant Cities. I powiem Wam, że mam tutaj wszystko, co możliwe, wszelkie kompozycje zapachowe. Jak wiecie lub nie, to informuję, że dostałam je od mojej obserwatorki Oli. I jest tych zapachów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I od razu Wam powiem, że fajne są to zapachy, ale nie ma tutaj nic takiego, co tak mnie powaliło na łopatki, że albo powaliło na kolana i rozłożyło na łopatki, że na pewno kupię sobie pełnowymiarowy produkt właśnie tego zapachu. No nie. Niemniej jednak są to bardzo fajne kompozycje zapachowe, które warto mieć w swojej kolekcji, przede wszystkim za bardzo przystępną cenę i też bardzo fajne parametry. Czy one są dostępne w sklepach? Są, ale na pewno nie jest na nie taki szał, jak był kiedyś, ale dla chcącego nic trudnego, perfumerie internetowe, grupy zapachowe, tam na pewno znajdziecie coś w tym stylu. Ale nie przedłużam, przejdę do clou tego filmiku, czyli do mojej recenzji. To tak brzmi, jak wiecie, jakbym była krytykiem perfumowym, czy tam krytyczką perfumową. Po prostu jestem użytkowniczką, która ma jakieś swoje przemyślenia i chciałabym się z nimi z Wami podzielić, bo wiem, że dużo osób po prostu tego potrzebuje i tego oczekuje ode mnie. I słuchajcie, pierwszy zapach, który mi się tutaj nasunął, to Creatively Shanghai. I mam wrażenie, że właśnie te kompozycje idealnie odwzorowują taki klimat miast, przynajmniej mi się tak wydaje. I ja w ogóle nie jestem taką miłośniczką kultury azjatyckiej, ale też nowych technologii, takiego miasta, który tętni życiem, które jest wysoko rozwinięte, są nowe technologie, super infrastruktura. No ja nie, jak wiecie, jestem bardziej miłośniczką wszystkiego, co jest takie cottagecore, a Szanghaj, no to już jest zaprzeczenie cottagecore. I ten zapach właśnie taki jest. Żywy, mocny, cytrusowy, owocowy, bardzo dużo się dzieje. Ja też sobie wypisałam nuty zapachowe, ale nie bójcie się, że Was zanudzę, ponieważ to są tylko 3 nuty. Podaję je Fragrantica, ale też Zara. Pomarańcza, kardamon i cedr. Dla mnie zbyt dużo się dzieje. On z jednej strony jest owocowy i cytrusowy, ja się nastrajam na takie, wiecie, wysokie wibracje I nagle to wszystko opada i jest tak bardziej otulająco, drzewnie. Nie. Po prostu nie. To nie jestem do końca ja. Cóż, bywa. <laughs> Następny zapach, który wpadł mi tutaj w rękę, to Energetically New York. I już jest bliższy memu sercu, ale też podobna historia. Czyli z jednej strony jest kardamon, jaśmin i sandałowiec, więc nastrajam się na takie bardziej narkotyczne klimaty, a ten zapach ma w sobie, aż sobie tutaj nałożę, dosyć dużo takiej energii. Jest to kompozycja będąca inspiracją Le Labo Santal 33, czyli zapachu, który ma w sobie coś tak wyjątkowego, że dużo osób jest zainteresowanych właśnie tą kompozycją. Ale to nie jestem ja. Niemniej jednak słyszałam dużo bardzo pozytywnych opinii. I powiedzmy sobie jasno, jak ja mówię, że to nie jestem ja, to nie oznacza, że ten zapach jest zły, nieładny. Nie było takiego zapachu, tu mówię Wam otwarcie, który totalnie jest dla mnie nie do zniesienia. Tylko po prostu ja wolę coś innego, inne po prostu kompozycje zapachowe. No, ale jest to zapach jak najbardziej ok. Wydaje mi się, że on jest właśnie fajny do takiej korporacji, bardziej nowoczesnej, do jakiegoś działu marketingowego, kiedy chcemy pachnieć świeżo, dosyć formalnie, ale z drugiej strony, żeby ten zapach nie był taki nudny. To jest właśnie ten klimat. Następny zapach to jest, słuchajcie, Boldly Seoul. I tu była taka historia, że ten zapach bardziej mi się spodobał, bo on jest już piżmowy, jest też fiołek i jest też mimoza. Nałożę sobie troszeczkę. On spodobał mi się dlatego, że jest tu w nim takie ciepło i nie jest to zapach z kategorii jakichś mocnych świeżaków, tylko on jest już bardziej wchodzący w takie orientalne, nawet skórzano-drzewne klimaty. Bardzo fajny. Tylko że problemem może być fiołek, bo wiem, że wiele osób nie lubi, kiedy w otwarciu jest fiołek i ten fiołek też może wybrzmiewać tak bardzo dusząco, nużąco. No i też kłania się piżmo, które często też budzi kontrowersje, że tak powiem. I po raz pierwszy chyba wącham zapach z mimozą, albo przynajmniej tak mi się wydaje. Już jest mi bliższy, bo jest to kompozycja bardziej taka otulająca, ale nie skusiłabym się na pełnowymiarowy produkt albo pełnowymiarowy flakonik, bo mam wrażenie, że on w jakiś dziwny sposób mógłby mnie trochę tak męczyć. Niemniej jednak jest to bardzo ciekawa kompozycja, także obczajcie. Następny to słuchajcie, jest w kolei zapach cieszący się największym zainteresowaniem z całej tej kolekcji Zara Vibrant Cities. Mianowicie jest to Magnificently Dubai. Z Dubai jest taka historia, że jest to killer. On ma największe parametry, największą też projekcję i on jest idealny na jesień, na zimę, bo on jest ciepły, on jest otulający, on jest drzewny, korzenny, orientalny, taki przyprawowy. No on nie jest takim cichym, nie narzucającym się zapachem, wręcz przeciwnie. On ma dużo do opowiedzenia. On jest bardzo głęboki, taki narkotyczny, sensualny, jest jakaś taka nutka takiego erotyzmu i niebezpieczeństwa. No ale co mamy w składzie? Szafran, gałka muszkatołowa i skóra, czyli no tak jak powiedziałam Wam, robi się tak naprawdę trochę mrocznie. Bardzo podoba mi się w tym zapachu to, że gdzieś tak po 3 godzinach on staje się bardzo taki skórzany, taki otulający, właśnie poprzez gałkę muszkatołową rozgrzewający. Jest to bardzo miłe, ale otwarcie tego zapachu, no dla mnie jest piorunujące i powiem Wam, że musiałabym mieć na niego nastrój naprawdę. Może trochę przyprawiać o ból głowy, no bo ten szafran też jest dosyć kontrowersyjną nutą. Na pewno nie jest to zapach idealny do pracy, bo on no tak obezwładnia, on całą przestrzeń jak gdyby zagarnia do siebie. Niemniej jednak no jest to coś ciekawego, coś, czego jeszcze nigdy po prostu nie czułam. Więc warto powąchać, przynajmniej powąchać. Następny zapach to Fashionablylondon. Mam nadzieję, że ja tutaj dobrze wymawiam. No, mam nadzieję, że wybaczycie pewne niedociągnięcia. I zapach, który jest, jakby to powiedzieć, chyba najbardziej przystępny, jeśli chodzi o całą kompozycję, ponieważ składa się on z bergamotki, róży i piżma. I wiele osób też mówi, że jest to inspiracja Deliny. I ja jako osoba, która z różą niekoniecznie ma dobre relacje, nie mam na myśli tutaj mojej córki, ale takich różanych zapachów, ja właśnie potrzebuję dużo słodyczy, gdy jest róża, bo róża często powoduje u mnie takie obniżenie nastroju. I jeśli chodzi o ten zapach, to on świetnie wybrzmiewa. On właśnie jest w takim klimacie Londynu, Kawka, herbatka, jakieś takie olejki różane, ale to jest takie bardziej ciepłe, bardziej otulające. Ta róża nie jest taka, nie chcę użyć tutaj sformułowania babcina, bo nie, ale nie jest taka vintage'owa. Niemniej jednak, jeśli chodzi o ten zapach, to on, słuchajcie, przyprawił mnie o ból głowy i tak się zadziało dwa razy i ubolewam bardzo, bo jest to kompozycja bardzo fajna i uważam, że odnalazłabym się w tym zapachu bardzo dobrze, ale trochę przeraziło mnie to, że rozbolała mnie od niego głowa. Cóż, bywa, prawda? I polecam Wam przetestować. Myślę, że większości osób się spodoba, bo ta bergamotka sprawia, że ten zapach jest taki lekki w otwarciu, później robi się bardziej tak głęboko, spokojnie. No i na koniec jest piżmo bardziej sensualne, bardziej takie przyciągające naszą uwagę, a raczej uwagę nosa. Bardzo fajna kompozycja i właśnie ją chciałabym mieć w sumie w pełnowymiarowym wydaniu, ale obawiam się tego bólu głowy, który wynika nie wiem skąd, ponieważ i bergamotkę, i różę, i piżmo toleruję, ale tutaj dzieje się taka sytuacja. No może, nie wiem, pora roku, może ten zapach wiosną byłby dobry. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Następny zapach to, słuchajcie, Elegantly Tokio. I z tym Tokio już bardziej się dogadałam niż z Szanghajem. Tokio jest, uważam, świetny do pracy, świetny na co dzień. To jest takie bezpieczne wydanie białych kwiatów, które nie są jakoś mocno nużące, narkotyczne, tylko dosyć takie nawet lekkie. Mamy lilię, jaśmin i Akigalawood. Jaśmin i lilia to też są dosyć trudne składniki, a raczej nuty zapachowe. Przede wszystkim lilia, która jest w otwarciu i ta lilia może różnie wybrzmiewać, właśnie tak trochę cmentarnie. Ja tego tutaj nie odnajduję. Fajny zapach. Super uważam dla nauczycielek, tak jak już wspomniałam, do pracy. Bardziej już taki formalny, zachowawczy. On nie robi się po jakimś czasie mocnym słodziakiem. On jest raczej taki jednostajnie białokwiatowy, ale to wydanie jest takie stonowane. O! Więc myślę, że Tokio też jest dobrą propozycją. Oczywiście musicie być fanami białych kwiatów, bo jeśli nie, no to ten zapach może być dosyć trudny w odbiorze właśnie już przez tą wspomnianą lilię.
I zbliżamy się powoli do końca. Mam teraz tutaj w rączkach zapach Stunningly Venice. I ten Venice, a raczej Wenecja, już spolszczając, najbardziej przypadła mi do gustu, mimo że wiele osób mówi, że jest to dosyć plastikowe wydanie, dosyć syntetyczne, że ta słodycz jest dziwnie układająca się na skórze i wiele osób zarzuca tej kompozycji to, że ona jest bardzo krótkotrwała, bardzo mało projektująca, raczej blisko skórna i znika dosłownie po godzinie, dwóch. Mi to nie przeszkadza. Ja wolę się, słuchajcie, dopsikać, niż mieć na sobie zapach, który urywa mi głowę i nos. I mi on się bardzo podoba, bo to jest właśnie taka delikatność, dziewczęcość i wspomniana już słodycz. Może przeczytam, co jest w środku. To jest, słuchajcie, bergamotka, czerwone owoce i mirra. I też wiele osób uważa, że jest to inspiracja zapachem Parfums de Marly Meliora. Lubię, kiedy w zapachach jest właśnie coś, co nawiązuje do czerwonych owoców, ale poprzez bergamotkę to nie jest takie cierpkie, bo czasami zdarza się, że czerwone owoce są właśnie takie cierpkie, trochę kwaśne, coś w klimacie ametyst, a bergamotka sprawia, że ten zapach jest właśnie taki świeży, bardziej owocowy, cytrusowy wręcz powiedziałabym. No a później mamy mirrę, która to tak jakby łagodzi i ten zapach staje się trochę bardziej taki orientalny, trochę nawet drzewny, olejkowy. Bardzo podoba mi się ta kompozycja i ją już bym mogła mieć w pełnowymiarowym wydaniu. Tylko pytanie jest takie, no po co mi to? <laughs> To jest pytanie, które warto sobie zadać, kiedy szalejemy zakupowo, jeśli chodzi o perfumy. No i ja nie znam odpowiedzi na to, po co miałabym ten zapach mieć w swojej kolekcji, bo to nie jest taka miłość, którą odczuwałam do na przykład Prady Paradox, że po prostu po pierwszym powąchaniu wiedziałam, że to jest mój zapach marzeń. Tak tutaj podoba mi się, może kiedyś, ale nie mam takiej po prostu chcicy na niego, że o nie, ja muszę teraz iść do Zary albo po prostu do jakiejś perfumerii internetowej i muszę na musa kupić sobie ten zapach. Raczej mam taką lekką relację do tego. I zamykamy to zestawienie zapachem Gracefully Madrid. Zapach, który no wzbudził we mnie najwięcej takiego mech. Takiego wręcz nie tyle co obrzydzenia, ale Zniesmaczenia, to jest dobre słowo, bo zapach wybrzmiewa dla mnie niestety bardzo klozetowo, bardzo w stylu środków do czyszczenia jakiejś powierzchni, płynów do WC, kostek i tym podobnych. I trochę mnie to zniechęciło, powiem szczerze, bo kiedy zaaplikowałam ten zapach na skórę, to on był właśnie taki rześki, owocowy, soczysty, właśnie taki jak Madryt, taki radosny, tętniący życiem, ale też właśnie w klimacie trochę tropików. No wszystko było super, ale po tych 15 minutach myślałam, że po prostu urwie mi głowę, a raczej nos. W składzie jest, słuchajcie, co jest w składzie? Czyżbym sobie nie wypisała? Nie, wypisałam pomarańcza, geranium i piżmo. I jest to, słuchajcie, ponoć inspiracja do zapachu słynnego już Francisa Kurkdjiana Aqua Celestia czy Celestia, Celestia. Nie znam ani tego, ani ten, który teraz wącham. Jakoś też mi się nie podoba. Wiem, że na pewno będzie dużo miłośników tego zapachu, bo on jest właśnie taki wodny, taki czysty, tylko że za bardzo tutaj staje się po pewnym czasie taki po prostu sztuczny. I to mnie od niego odpycha. Podsumowując, bo już jesteśmy na końcu, podsumowując, słuchajcie, najbardziej spodobała mi się Wenecja. Następny jest London i w sumie myśląc sobie o tym, to wydaje mi się, że te zapachy, które najbardziej mi się podobały, to właśnie te miejsca chciałabym odwiedzić, czyli Wenecja, Londyn, tylko z tym Londynem obawiam się o mój ból głowy. I następnie też Tokio był dosyć przekonywujący, bo on był właśnie takim formalnym, niezmieniającym się zapachem. I jeszcze ten Seul był dosyć ciepły, taki orientalny. I tak bym powiedziała, że wygląda podsumowanie całej kolekcji Zara Vibrant Cities. Cieszę się, że mogłam przetestować, bo dużo słyszałam pozytywnych opinii na temat tych zapachów i dobrze jednak jest mieć próbki, bo idąc tropem tylko składników, które wiem, że lubię, no to trafiłabym raczej <laughs> na Madryt. I nie wiem, czy to byłoby dobre rozwiązanie. No dobrze, kochani, dziękuję za uwagę i niebawem pojawi się na moim kanale filmik, który będzie podsumowaniem też perfum z Zary i tym razem kolekcji Emotion. Zapraszam i zapraszam też, żebyście pozostali dłużej na moim To słowo kanał jakoś mi nie przechodzi przez głowę, raczej <laughs> przez gardło. Zapraszam Was, żebyście zostali moimi subskrybentami. O, będzie mi bardzo miło. No i czekam na Was w komentarzach. Jestem ciekawa Waszych wrażeń, jeśli chodzi o całą kolekcję Zara Vibrant Cities. Buziaki, do następnego.